Myślę, że obie drużyny podeszły do tego meczu, nastawiły się na bardzo fizyczną grę i ta fizyczna gra była na boisku, a na szczęście nam się układało lepiej. Mieliśmy kilka lepszych zagrań, lepiej wykorzystaliśmy swoje atuty na boisku. Przy obronie rywala wiedzieliśmy, jak ich atakować i też dlatego myślę, że finalny wynik pozytywny z naszej strony.
Zaskoczyli Was czymś rywale?
Myślę, że nie. Myślę, że mimo tego, że nie było zbyt wiele czasu, żeby się przygotować, bo tylko 3 dni, to dobrze wiedzieliśmy, jakie mają atuty, staraliśmy się je zatrzymać. Oczywiście wszystkiego się nie dało zatrzymać, popełniamy dalej kilka błędów, ale jeżeli popełniamy błędy i wygrywamy, to tutaj ciężko być negatywnym, ale dalej dużo pracy przed nami.
No właśnie, dużo pracy i dużo wyjazdów. Co 3 dni to będzie chyba grali przez najbliższe 6 tygodni.
Tak, takie 6 tygodni przed nami, ale oczywiście zawodnicy wolą grać mecze niż trenować tydzień do kolejnego spotkania. Także mimo tych ciężkich wyjazdów czy wylotów, to jednak ta rywalizacja 2 razy w tygodniu to jest dla nas po prostu lepsza jako dla zawodników i bardzo się z tego cieszymy. Też o to walczyliśmy, żeby grać w Europie i się pokazać jak najlepiej i żeby te wyniki też były, żeby grać w tej Europie jak najdłużej.
A przed Wami w sobotę mecz z drużyną z Torunia. Dwie porażki na koncie tego zespołu, ale trzeba jednak być chyba w pełni czujnym.
Zdecydowanie, dobrze Pan to powiedział, trzeba być czujnym, bo to jest dopiero początek sezonu. Nie każdy zespół zaczął tak, jakby tego chciał i oczekiwał. Zespół z Torunia ma kilku bardzo klasowych zawodników, także będziemy musieli mimo tych 2 dni do następnego spotkania być czujni, bardzo dobrze się na nich przygotować i myślę, że hala tutaj u nas w Lublinie nas poniesie i zdobędziemy kolejne zwycięstwo, tym razem w lidze.